Witajcie w kolejnym wywiadzie z cyklu Mam Pasje. Dzisiaj gościmy Annę Mochalską z Teatru Kameralnego w Bydgoszczy.
Cześć.
I porozmawiamy właśnie o Teatrze Kameralnym. Jest to nowa instytucja, dlatego mogliście jeszcze o niej nie słyszeć, a warto, aby każdy poznał, co nowego dzieje się w Bydgoszczy. Myślę, że będzie to ciekawe zarówno dla osób z Bydgoszczy, jak i innych miast, aby mogły te osoby dowiedzieć się, czym zajmuje się taka instytucja jak Teatr Kameralny. I od tego, Aniu, zacznijmy. Od jak dawna działa Teatr Kamer- Kameralny? Czym się zajmujecie?
No, Teatr Kameralny działa już, działa już jakiś czas, także właściwie pierwszy sezon tak naprawdę ma za sobą, chociaż wiadomo, że okoliczności były szczególne, więc, no więc też rodzaj tych aktywności, które teatr proponował, był może trochę, trochę nietypowy. W tym sezonie tak naprawdę mieliśmy zajęcia z cyklu Poczytaj mi. To były spotkania z aktorami, którzy na, na żywo czytali, czytali dzieciom różne teksty, towarzyszyły temu też warsztaty, a potem z racji właśnie szczególnych okoliczności związanych z pandemią przenieśliśmy te działania do, do formuły online. Były i, i takie na żywo, i, i takie w formie nagranych wcześniej koncertów. I myślę, że w jakiś, w jakiś sposób będziemy chcieli to utrzymać w nadchodzącym też sezonie. Budynek jest cały czas przygotowywany do, do odbioru, tym niemniej my działamy i na pewno w nowym sezonie, jak tylko nam pozwolą na to okoliczności, tych propozycji będzie więcej, pojawią się różne spektakle. Mamy nadzieję, że już też będzie można zaprosić widzów w taki czy inny sposób, żeby się z nami spotkali na żywo.
Skąd wzięła się nazwa Teatru Kamer- Kameralnego? Czy z założenia będziecie występować, przygotowywać występy dla niewielkiej liczby osób?
Więc tak, na pewno tutaj też trzeba by było sięgnąć do historii Teatru Kameralnego i może nie zacznę o tym mówić, bo pewnie by to trochę potrwało, ale zachęcam do tego, żeby się z nią zapoznać, bo rzeczywiście to miejsce ma swoją historię i, i to jest bardzo ciekawe. Też na pewno będziemy z tego w jakiś sposób czerpać. Natomiast my rozumiemy teatr kameralny i chcielibyśmy też w ten sposób, żeby rozumieli go widzowie, jako przestrzeń nie tyle dla wąskiego grona odbiorców, i taką przestrzeń, w której będą się czuli dobrze, w której ta kameralność będzie rozumiana jako bliskość relacji, jako taka przestrzeń, w której można czuć się dobrze, czuć się, czuć się po prostu u siebie.
Wchodząc na waszą stronę internetową, można wywnioskować, że głównie kierujecie swój program do małych widzów. Czy tak jest, czy też osoby w starszym wieku, na, na przykład w moim również, <laughs> mogą odwiedzić was teatr i znajdą coś dla siebie?
Oczywiście, że tak. To znaczy rzeczywiście, tak jak mówisz, jest to teatr skierowany do, do tych widzów młodszych, do dzieci i młodzieży. Natomiast nie tylko. Po pierwsze, chcielibyśmy, żeby to, żeby to był pomysł dla całych rodzin, żeby to było wyjście familijne, żeby dobrze się czuli u nas nie tylko ci młodsi, ale również ci starsi, również jako rodzina. Więc to po pierwsze. A po drugie, oprócz spektakli granych właśnie z myślą o, o dzieciach, o młodzieży i o rodzinach, będziemy chcieli też proponować różnego typu wydarzenia dla takich osób jak my w naszym wieku i również między innymi też dla seniorów. Oczywiście, tak jak też wspomniałeś, jest to dosyć, dosyć młody teatr, budynek wciąż powstaje, więc na pewno ta oferta będzie się poszerzała w miarę po prostu rozrostu instytucji, ale chcemy, żeby to była właśnie taka przestrzeń, w której tak naprawdę każdy będzie mógł odnaleźć po prostu coś dla siebie i znaleźć w tej ofercie coś, co go zainteresuje.
Wspomniałaś już o, o, o budynku. Gdzie ten budynek powstaje, od tego to, to, to też możesz nam powiedzieć, a to, co mnie bardziej interesuje, czy w tym budynku możemy się spodziewać czegoś szczególnego? Może, czy możemy się spodziewać takich rzeczy, których nie ma w innych budynkach, bo mają już ileś lat i już po prostu ich tam nie ma, a to ze względu na to, że jest nowy budynek, to będzie wielkie wow przy otwarciu.
Jasne. <laughs> To może ja za dużo szczegółów nie zdradzę, ale zacznijmy może od tego, że budynek oczywiście powstaje przy Grodzkiej, na bazie właśnie budynku, który tam był, więc staramy się też gdzieś tą konstrukcję uwzględnić, trochę też ta, tą historię przemycić również w aspektach po prostu samej konstrukcji budynku. Natomiast de facto oczywiście jest to, no, jest to zupełna, kompletna przebudowa, więc na pewno można się spodziewać niespodziewanego, czy do warsztatów, czy do zajęć też dla dzieci, czy różnych form spotkań, ale to się wszystko oczywiście jeszcze okaże, jak będziemy mogli zaprosić właśnie tam. A na ten moment nasze tymczasowe biuro znajduje się w, w Operze i oczywiście jeśli ktoś będzie miał ochotę nas odwiedzić, to, to serdecznie też tam zapraszamy.
Czym wasza oferta różni się od innych instytucji, innych teatrów, które też mamy, czy w Bydgoszczy, czy w okolicznych miastach?
To znaczy w Bydgoszczy wydaje mi się, że rzeczywiście brakowało takiego miejsca, które, które miałoby ofertę skierowaną właśnie do, do najmłodszych. Mamy przecież teatr w Bydgoszczy, Ale tym niemniej jego oferta jest głównie skierowana dla, do dorosłych, do dorosłych widzów. Naszym celem jest nie tylko prowadzenie teatru w tym sensie, że tworzenie spektakli i zapraszanie po prostu widzów na nie, ale chcemy też przygotowywać odbiorcę, zwłaszcza właśnie tego młodego odbiorcę, do uczestniczenia w życiu, w życiu kulturalnym. Chcemy go kształcić do tego, żeby, żeby mógł po prostu w tym życiu kulturalnym uczestniczyć w bardzo różnych jego aspektach, nie tylko teatralnych, chociaż oczywiście też. Więc na pewno oprócz takiej roli teatru jako miejsca do wystawiania po prostu spektakli, chcemy, żeby ten teatr bardzo mocno również koncentrował się na aspekcie edukacyjnym. I myślę, że to na pewno będzie nas wyróżniało i że takie coś jest po prostu potrzebne i będzie de facto procentowało nie tylko dla naszego teatru, ale w ogóle dla, dla organizacji życia kulturalnego w mieście, no i po prostu dla tych, dla tych wszystkich dzieci, które myślę, że będą mogły dodatkowo po prostu wynieść z tego jakąś, jakąś wartość.
A dlaczego ty zdecydowałaś się na współpracę z teatrem? Podejrzewam, że nie jest to przypadek, nie, nie trafiłaś tam <laughs> przypadkowo.
Tak, no tak jak już, już wiesz, gdzieś tam życie kulturalne było mi zawsze bliskie, w trochę innej formie i zawsze ono było czymś, co robiłam dodatkowo. Bardzo chciałam, żeby, żeby gdzieś tam była taka możliwość w moim życiu zawodowym, żeby ta właśnie przestrzeń, którą się zajmuję, te zajęcia, którymi zajmuję się po pracy, stały się tym, co mogę robić na co dzień i w czym się mogę spełniać, i to się udało. A to, że jest to teatr kameralny, tym bardziej mnie cieszy, ponieważ no, rzeczywiście uczestniczenie w tworzeniu de facto miejsca kultury od, od nowa jest no, czymś niemal nieosiągalnym. Na pewno jest to doświadczenie jedno na milion, więc bardzo mnie cieszy tak, taki obrót sytuacji mojej zawodowej i to, że mogę połączyć pasję po prostu z pracą.
Rozumiem przez to, że to wy kreujecie to, co ma się tam dziać w tym teatrze, nie macie narzuconych żadnych wytycznych z góry, że tak to określę.
No, myślę, że, że nie. Jest to jakby instytucja właśnie, która, która się formuje, która na pewno będzie się jeszcze rozwijała i to w tym wszystkim jest fajne i unikatowe na pewno. I na pewno daje też bardzo duże pole do, do kreatywności de facto wszystkich zaangażowanych w ten projekt w bardzo wielu aspektach.
Mhm. Jakie największe wyzwania czekają Was w najbliższym czasie, poza nowym budynkiem, poza nowym miejscem?
Tak, oczywiście to jest, to jest bardzo duże wyzwanie, chociaż może nie dla mnie bezpośrednio, ale pośrednio oczywiście tak. Na pewno wyzwaniem będzie, ale to nie tylko dla nas, prowadzenie teatru w, no, w takiej sytuacji, jaka, jaka teraz jest i tak naprawdę nie wiemy, jak ona, jak ona się rozwinie, więc musimy być przygotowani na, na różne, no, na różne możliwości, na różny rozwój toku wydarzeń. I to na pewno jest wyzwanie duże, żeby tym wszystkim zarządzić i, i móc po prostu zaprosić widzów w takiej czy innej formie do kontaktu z nami. A druga kwestia jest taka, że rzeczywiście, tak jak wspomniałam, ten pierwszy sezon um, organizowaliśmy różne wydarzenia, ale nie zaprosiliśmy jeszcze widza do, do zobaczenia żadnego spektaklu tak naprawdę na, na żywo. Mamy nadzieję, że to się uda w tym sezonie i że tych spektakli też będzie kilka. Może na razie też nie, nie zdradzę szczegółów oferty, ale na pewno niedługo już pojawi się, się program. E, mamy też dużo pomysłów na realizację dodatkowych wydarzeń, również we współpracy z różnymi miejscami kultury w Bydgoszczy i to też się będzie na pewno okazywało. Pewne rzeczy chcemy jeszcze pozostawić niespodzianką, ale na pewno organizacja sezonu w, w tym momencie, w takich okolicznościach jest dużym wyzwaniem.
Wspomniałaś o sezonie, to przybliż nam też, w jakim okresie trwa sezon, bo być może to też nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę.
Jasne. Jeśli chodzi o sezon teatralny, to jest on powiedzmy mniej więcej zbliżony do takiego sezonu roku szkolnego, czyli zwykle zaczyna się w okolicach września, no i kończy w okolicach czerwca. Chociaż to oczywiście nie znaczy, że w wakacje nic w teatrze się nie dzieje. Teraz właśnie w sierpniu w tym roku organizujemy Lato w Teatrze, także siedemnastego sierpnia rozpoczynamy taki cykl półkolonii dla dzieci. No i oprócz tego oczywiście trwają przygotowania do tego nowego sezonu, który od września się, się rozpocznie. Natomiast rzeczywiście taki intensywny okres pracy w teatrze to jest, to jest właśnie wrzesień, wrzesień, czerwiec.
Mhm. A jak myślisz, w jaki sposób pandemia, sytuacja zamrożenia gospodarki wpłynęła na odbiorców, na szerzenie się kultury? Bo z jednej strony wydaje mi się, że mogło to zadziałać na plus, bo wiele było transmisji live i ja też czasami w takie transmisje, takie transmisje oglądałem, a nie wiem, czy gdyby nie było koronawirusa, to czy bym się wybrał do teatru w tym czasie, zapewne nie, nie zawsze.
Mhm.
To twoim zdaniem Wyszło jednak na plus, że ta kultura była łatwiejsza, bardziej dostępna, czy jednak na tym straciliśmy?
Jasne. Tak jak mówisz, to trochę ma, trochę ma dwie strony, no bo oczywiście sama sytuacja była trudna i myślę, że bardzo wielu osobom, i to z obu stron, to znaczy i organizatorom, i potencjalnym uczestnikom, brakowało tej, tej fizycznej formy kontaktu, tej rozmowy, tego, no to jest trochę, nie, nie da się tego zastąpić. Tym niemniej, oczywiście ma to też zalety, bo rzeczywiście bardzo dużo instytucji przyniosło swoją ofertę do, do online. Po pierwsze, w ten sposób na pewno no, poszerzyła się gron, poszerzyło się grono odbiorców, bo rzeczywiście niektórym po prostu fizycznie czasem trudno jest przyjechać, a jeśli przecież coś jest dostępne online, to mogą z tego skorzystać tak naprawdę będąc gdziekolwiek. Dużo łatwiej na pewno jest wówczas partycypować, po prostu uczestniczyć w czymś. I dzięki temu być może też przekonać się do tego, że warto jest, jak już będzie taka możliwość, pojawić się gdzieś faktycznie fizycznie, bo jest to inny rodzaj doświadczenia, ale na pewno, na pewno w ten sposób można było dotrzeć do, do większego grona odbiorców. Myślę, że wyzwoliło to też pokłady kreatywności, co na pewno jest samo w sobie bardzo cenne. Plus dodatkowo to już jest też trochę zupełnie inny aspekt, inny aspekt tego działania. Natomiast no, forma online też powoduje, że gdzieś tam musimy sięgnąć po inne, po inne środki. I na pewno to też jest bardzo ciekawe dla, dla obu stron. I mam nadzieję, że chociaż sytuacja właśnie była trudna i tak naprawdę jest trudna nadal, to uda się w tym sensie jak najlepiej z tego skorzystać, z tych doświadczeń, które niejako niezależnie od nas musieliśmy, musieliśmy gdzieś uwzględnić, ale fajnie było, gdyby to się przykuło po prostu na jakieś, na jakieś pozytywy.
Mhm. I za to trzymamy kciuki.
Jak najbardziej.
Gdzie możemy Was znaleźć informacje o Waszym teatrze?
E, więc tak, jak najbardziej, tak jak wspominałam, oczywiście zapraszamy do kontaktu bezpośrednio, jeśli tylko będzie taka możliwość. Na ten moment funkcjonujemy w operze, ale oczywiście mam nadzieję, że już tak naprawdę lada dzień <laughs> będziemy, będziemy mogli zaprosić na, na Grodzką. Mamy stronę internetową, tak jak wspomniałeś, ona będzie bardzo modernizowana, więc jak tylko zacznie się nowy sezon, to myślę, że też będziemy mogli zaprosić na tę stronę i pokazać, co mamy do zaoferowania. Mamy fanpage na Facebooku, mamy Instagram, więc kontakty, kontakt z nami jest możliwy poprzez bardzo wiele różnych form i my tak naprawdę na każdą formę tego kontaktu jesteśmy bardzo otwarci.
Mhm. Jakim przesłaniem chcesz się z nami podzielić na zakończenie?
Przesłaniem. To jest, to jest trudna sprawa, tym bardziej, że to ma być klamra pewnie wieńcząca tę tę rozmowę, więc dobrze by było zostawić jakąś kropkę nad i. Myślę, że Że lepiej spojrzę, bo rzeczywiście to, to jest, to jest fajne pytanie, ale nie chciałabym też, nie chciałabym też się pomylić, a myślę, że to jest o tyle istotne, że dobrze. Tak jak kiedyś mieliśmy okazję rozmawiać, no i jak wiesz, zajmuję się też poezją, więc może zostawię na koniec taki cytat, który powiedział poeta, ale powiedział to o teatrze, był to Novalis i powiedział, że teatr to aktywna refleksja nad samym sobą. I myślę, że właśnie takie jest, taka jest zasada działania teatru i to jest właśnie wartość, którą on niesie dla wszystkich osób, które mogą z teatrem mieć do czynienia. I to zarówno jego twórcy, aktorzy, ale też wszyscy widzowie i też pracownicy teatru tacy, tacy jak ja.
Naszym gościem była Anna Mochalska z Teatru Kameralnego w Bydgoszczy. Dziękujemy.
Dziękuję również.